Witajcie, drodzy handlowcy. Projekt jest w kontakcie guru kropka markets. Zacznijmy od ogólnych danych o firmie. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać film. Proponujemy rozważyć każdy wskaźnik organizacji bardziej szczegółowo. Przyjrzyjmy się teraz kluczowym wskaźnikom fundamentalnym spółki. Netflix Incorporated, ticker N F L X. Niniejsza recenzja została utworzona na podstawie danych z dnia piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets korporacja Netflix Incorporated należy do podkategorii Creation. W porównaniu bierze udział dwadzieścia sześć organizacji. Łączny wynik rozpatrywanej spółki przedstawia się następująco: minus i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi jeden i dwie dziesiąte punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, w ramach całego rynku jako całości, możemy zauważyć, że średnia ocena dla całego rynku wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. Wobec oceny ujemnej pięć dziesiątych P K T. Netflix Incorporated. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Netflix Incorporated i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu dwunastu miesięcy akcje spółki Netflix Incorporated wykazał dynamikę na poziomie osiemdziesięciu sześciu i dwóch dziesiątych procent. W porównaniu z dynamiką cen podkategorii sześćdziesiąt pięć procent. Kapitalizacja rynkowa spółki Netflix Incorporated o wartości pięciuset trzydziestu siedmiu i siedmiu setnych miliardów dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi osiemset dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi dwadzieścia cztery miliardy dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi sto trzydzieści dziewięć miliardów dolarów. Porównując udziały na giełdzie i kapitalizację bilansu, widzimy następujące dane. Udział Netflix Incorporated w podkategorii w przypadku wyceny wartości rynkowej wynosi sześćdziesiąt cztery i osiemset czternaście tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi siedemnaście i dwieście dziewiętnaście tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej przedsiębiorstwa w podkategorii zła minus jeden P K T. Zobowiązania finansowe spółki wynoszą siedemnaście i pięćset dwadzieścia cztery tysięczne miliardów dolarów. Dług do wartości księgowej stanowi siedemdziesiąt trzy procent kapitału spółki.
Ocena poziomu zadłużenia przedsiębiorstwa dostateczna, zero punktów. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi pięćdziesiąt siedem i dziewięć dziesiątych. Ze średnią w podkategorii czterdzieści trzy i siedem dziesiątych. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku w porównaniu do firm z podkategorii zły, minus jeden punkt. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt miliardów dolarów. Prognozowany zysk na kolejne dwanaście miesięcy wynosi wstępnie trzynaście i trzy dziesiąte miliarda dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią dobry pięć dziesiątych P K T. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi trzynaście i pięć dziesiątych. Średnia w podkategorii wynosi pięć i jedna dziesiątą. Ocena wskaźnika ceny akcji do przychodów spółki w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii zła minus jeden punkt. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt milionów dolarów. Szacuje się, że przychody w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy wyniosą pięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt sześć setnych miliardów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanej sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Marginesowość wynosi dwadzieścia trzy i trzy dziesiąte procent, a średnia dla tej podkategorii to jedenaście i sześć dziesiątych procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi cztery i sto siedem tysięcznych procent. Jest to o jeden i czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcznych procent mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi trzydzieści osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden tysięcy dolarów. A w tej podkategorii jest dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii zadowalająca zero P K T. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika przedsiębiorstwa wynosi sześćset sześćdziesiąt dwa i jedna dziesiątą tysiąca dolarów. Średnia w tej podkategorii wynosi pięćdziesiąt pięć i sześć dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi dwa tysiące osiemset czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Podkategoria czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Ocena przychodu na pracownika w porównaniu do firm z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T.
Liczba akcji sprzedawanych na krótko wynosi jeden i sześć dziesiątych procent, w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej dwa i jedna dziesiąta procent. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom pięćdziesiąt dwa procent dla firmy Netflix Incorporated. Natomiast w przypadku podkategorii poziom ten wynosi pięćdziesiąt cztery procent. Obecna wycena akcji spółki wynosi około tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa dolarów. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć dolarów amerykańskich. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie publicznie akceptowane decyzje w danym sezonie przez system informacyjno-odniesieniowy GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku oceny Netflix Incorporated System informacyjno-referencyjny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj oferty, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.